Siemano, dziś jesteśmy na G cztery Skins, się skupimy na najdroższej skrzynce tutaj z limitowanej serii Prince of Desert. E, otóż skrzynka Pyramid Curse za sto dwanaście złotych. E, ją tam parę razy jakoś tam otwierałem, e, ale dzisiaj się skupimy na niej tak bardziej e, dogłębnie, tak więcej razy ją otworzymy i zobaczymy, co ona potrafi, czy jest warta świeczki. Oczywiście strona, jak i wszystkie filmy na kanale skierowane tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, no to z kodem promocyjnym Svert oczywiście masz bonus do doładowania, jak i również darmową skrzyneczkę Milspec na start. Także nie przedłużam, już ją tylko znajdę i ją otwieramy. sto dwanaście złotych za jedną. No ma meduzę, nie? Tyle powiem. Ma meduzę, ma karambita Crimson Weba. A czy my będziemy mieli, to się okaże na sam koniec odcinka. Ale ty, poczekaj, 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 poczekaj. Już poligony poleciały za tysiąc sto dwanaście złotych i jeszcze A W P do tego. No i zaczyna się naprawdę dobrze. zero przecinek trzy procent. Good, good, to mi się podoba. Dobra wróżba na dzisiejszy odcinek. E, też yy, oby tak dalej. Żeby to się nie skończyło tylko na jednym takim dropie, tylko rzeczywiście, żeby, żeby jeszcze tak z parę razy to dropnęło i będzie git. Ale na razie ta skrzynka mi się... O, to meduza się już wychylała. Bardzo podoba, ty. No zobacz, jakie to profity w ogóle daje. Kolejne tysiąc złotych z trzystu trzydziestu. Mocna skrzynka. I chyba... No dobra, może nie będę jeszcze mówił, żeby nie zapeszać, bo sobie lubię często zapeszyć odcinek, yy, ale, ale, ale na razie przystępnie. Wy możecie na przykład powiedzieć, czy otwieraliście którąś z tych czterech skrzynek z Prince of Desert. Yy... Dobra, nie wiem, ta skrzynka jest jakaś porypana ogólnie. Porypana ona jest. Dobra, w-, w-, przez sekundę myślałem, że to jest, że to jest Meduza, to jednak <laughs> Man of War. Późno to nagrywam, już trochę łeb mi się zmęczył, ale, ale no. Meduzy raczej chyba dzisiaj nie doświadczymy, ale co z tego, skoro i tak tutaj takie rzeczy dropią. Jedna za drugą. Nie wiem, chyba, chyba najlepsza skrzynka za około sto złotych. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dla mnie przynajmniej. Pyk. Kolejny profit. Tym razem może nie jakiś wielki. Elite Build Cyrex.
I kolejna kosa. Dobra, totalny goat. Ja W P Noir, Orbit, wszystko. Czy coś jeszcze tutaj wpadnie takiego? Chyba nie. Chociaż dalej profit. Ale jeszcze dajcie mi, czekajcie, sprzedajmy to. No jest, jest w chuj profit. Po pięć potwierajmy tak na szybko. Jakieś takie ze skipowaniem. Na minus lekko. Znowu na minus. Koska, tysiąc sto złotych kolejny. No i dobra. Jeszcze jedną taką za tysiaczka przyjmiemy i będzie można kończyć odcinek. <laughs> Chociaż nie, jeszcze bitewkę trzeba zrobić. To na pewno. Dawaj, dawaj, dawaj. siedemset pięćdziesiąt. Good. Dwa decimatory. Masterpiece kolejny. osiemset trzynaście i, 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 i. Dobra, zejdźmy już w sumie do końca balansu. Zobaczymy. Dobra, coś, coś przystopowała lekko ta skrzynka. tysiąc złotych. Jednak żartowałem. I tak dwie. Decimator. Dobra, no teraz troszeczkę gorzej wyszło, no jednak straciliśmy na tym, ale e, całościowo i tak mi się strasznie ona podoba. Jeszcze zróbmy sobie na sam koniec taki bitewkę, nie wiem, z dwunastu skrzynek na czterech graczy e, na trybie normalnym. Na razie jebać tego underdoga. Okej, w ogóle nie wiem, kiedy ten odcinek, czekajcie. Okej, to siódmy, ósmy, dziewiąty. Jeżeli to oglądacie, to w ten dzień, który to jest yy, odcinek, to macie jeszcze do zgarnięcia A W P Asimov na Discordzie. W sensie, jak będziecie to oglądali, to pewnie albo się skończy, albo jeszcze chwilę będzie, więc jeżeli chwila będzie, to możecie zawsze wbić sobie szybko jeszcze zadania zrobić i sobie być może taką zgarnąć, więc wbijajcie. A tutaj w ogóle Tiger Tooth mu poleciał. No ciężko będzie to nadrobić. Mm. Ciężko, ciężko. O, jeszcze kosa kolejna mu leci za tysiąc złotych. No powalona jest ta skrzynka. Ale no nie nadrobimy raczej. Się musiało już w ogóle coś mocarnego tutaj wydarzyć. Typu, typu te motoglovesy, ale to już jest zero przecinek zero procent.
No dobra, ale giga mocny profit i tak wypadł z tej bitwy. Także skrzynka Goat. Jeżeli ktoś by chciał ją sobie testować, no to i przynajmniej moje wrażenie jest takie, że daje naprawdę często. Ale odpowiedzialności nie biorę, nie? Bo zawsze się może zdarzyć, że akurat ktoś otworzy i nie wejdzie. No jednak też, też te Desert Strike'i po pięćdziesiąt groszy wypadają w miarę, w miarę często. A na takie zakończenie odcinka jeszcze taki ładny dropik, także ja wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia w następnym filmie i siema!